Czy uważa Pani, że taka świetlica jest tutaj potrzebna?
Tak, uważam, że tak.
Nie ma na osiedlu, a młodzież po prostu się nudzi.
Tutaj na osiedlu jest potrzebna?
Byłaby potrzebna do spotkań.
A dlaczego?
Bo mało miejsc jest, żeby się spotkać z znajomymi.
To co ja myślę? Pewno, że tak.
Dobrze, to
Że potrzebna.
Myślę, że tak, jeżeli to ma być dla dzieci, tak?
Tak, dla młodzieży.
Dla młodzieży, no to na pewno dobry pomysł.
Myślę, że na pewno młodzież potrzebuje jakiegoś miejsca, w którym by mogła się zatrzymać, porozmawiać. Tym bardziej, że teraz jest tak, że wszyscy siedzą przed internetem, a jednak spotkania twarzą w twarz są chyba najlepszym rozwiązaniem, żeby taka, znaczy najlepszą kwestią, żeby taka świetlica powstała.
Mhm.
No, także jak najbardziej.